Szanowni, myślę, że nieraz zastanawialiście się nad tym, jakie wino wzbudza największe emocje pośród sommelierów, pośród entuzjastów wina, pośród ekspertów wina. Jakie wino potencjalnie oni stawiają na swoim stole najczęściej. Jakie wino wzbudza te najmocniejsze, najgorętsze emocje. No więc wyjaśnię, to jest Riesling. I dzisiaj właśnie zajmiemy się tym, jakie rzeczy, jakie cechy, jakie siedem powodów jest, dla których warto wielbić Rieslinga. Pierwszy powód to jest taki, że Riesling, zapewniam Was, ma już status. Status króla szczepów białych. Być może myśleliście, że królem szczepów białych jest Chardonnay, bo to jest wszędobylskie, popularne wino. A być może myśleliście, że to jest to Sauvignon Blanc, które wielbimy, które jest bardzo przyjemne z Nowej Zelandii, które wiele osób, które pośród wielu osób wzbudza emocje. Być może myśleliście, że to jakiś inny szczep, ale jednak królem szczepów białych jest absolutnie Riesling, więc on już ma ten status. Jeżeli ktokolwiek z, z Was nadal myśli, że Riesling i ma skojarzenia z tanią półką w supermarkecie i z winami typu Liebfraumilch, to to jest zła spuścizna, którą potencjalnie Riesling trochę jeszcze przez jakiś czas miał, ale wydaje mi się, że już dawno, dawno takiego nie ma. Riesling to wysoki status, to potrafią być drogie, to potrafią być wręcz ekskluzywne, absolutnie wina, ale które nadal mają jedną z najdoskonalszych relacji ceny do jakości. No ale idziemy dalej. Pierwsza rzecz to było status króla szczepów białych. Drugi powód, dla którego warto wielbić Rieslinga i za którego my go wielbimy, to jest to, że to jest jeden z najdoskonalszych przykładów wina do długiego starzenia. Jeżeli ktokolwiek z Was zastanawia się nad zakupem wina, które będzie miało potencjał starzenia na piętnaście lat, no to w zasadzie zapewniam Was, że w cenie między sto a sto pięćdziesiąt złotych to w zasadzie większość Rieslingów taki potencjał starzenia ma, po prostu ma. No więc jest to niezwykle proste, zapewniam Was, że wiele win czerwonych w tym przedziale cenowym nie ma takiego potencjału, a właśnie Riesling ma. Więc jest przykładem wina do głębokiego, długiego starzenia, które wraz z czasem potrafi dawać jeszcze, jeszcze więcej przyjemności z degustacji. Kolejny powód, trzeci, to jest to, że Riesling jest jednym z najdoskonalszych przykładów wina do łączenia z potrawami. Jeżeli ktokolwiek z Was ma potrawę, nad którą się zastanawia, z czym to połączyć, no to ja muszę powiedzieć, że kołem ratunkowym wielce prawdopodobne, że byłby jakiś Riesling. Nie ma w zasadzie takiego Rieslinga, którego z jakąś potrawą nie można byłoby zestawić. Riesling ma a, całe spektrum bogactwa łączenia się z potrawami. Riesling może towarzyszyć w menu degustacyjnym już na samym starcie, bo może być fantastycznym winem w kontekście aperitifu, który powoduje łaknienie. Może być fantastycznym winem, który łączy się z subtelnymi, chrupiącymi przekąskami. To może być doskonały partner. Chyba nikogo nie muszę przekonywać, że to doskonały partner na przykład do ryb typu pstrąg, ale oczywiście jest mnóstwo Rieslingów, które połączą się wręcz z mocniejszymi czerwonymi mięsami. Więc pewnie każdy z Was miał okazję też doświadczyć słodkiego wina, który ma mm, możliwości połączenia się z deserami. No więc już widzicie, że Riesling może towarzyszyć przez całe menu degustacyjne i to może być naprawdę fantastyczny towarzysz. Kolejny powód, dla którego warto wielbić Rieslinga, i to jest ta rzecz, która rzeczywiście pośród entuzjastów jest bardzo często poruszana, że Riesling to jest najdoskonalsze wino, które najlepiej oddaje miejsce pochodzenia. To jest wino, które najlepiej oddaje to magiczne słowo terroir. Terroir, czyli właśnie ten klimat, ten, to jest jedna rzecz, to jest ta gleba, to jest metoda winifikacji, czyli co ten winiarz jakby z tym winem robi, to ma bardzo duży później wpływ na ostateczny rezultat w kieliszku. No, Riesling pokazuje różne twarze typowe dla regionów, typowe dla miejsca, typowe nieraz dla nawet ręki winiarza, gdzie jest to dodatkowym, dodatkową puentą, dodatkowym tym aspektem dopełniającym to słowo terroir. Więc Riesling najlepiej oddaje miejsce pochodzenia, najlepiej oddaje miejsce, gdzie się, gdzie zostało to wino stworzone. W zasadzie z tym punktem łączy się kolejna, ale ona naprawdę wymaga oddzielnego potraktowania, bo każdy z Was nieraz zastanawia się, co jest taką cechą, która predestynuje dane wino białe czy też czerwone do tych wyjątkowych. Co jest cechą, które to wino powinno posiadać. No jest mnóstwo tych cech, które dotyczą balansu, które dotyczą długości końcówki, ale jest jedna cecha, która, która w zasadzie, gdyby poszukiwać najfantastyczniejszych win białych, ale też i czerwonych, mnóstwa czerwonych win, no to bardzo często w tych winach jest to. I to jest mineralność. Mineralność to jest właśnie trochę właśnie Pokazywanie miejsca, z którego dane wino pochodzi. Riesling na przykład bardzo pięknie nieraz potrafi pokazać łupek, na którym po prostu rośnie. I ta mineralność to jest właśnie jakby się lizało ten łupek, jakby się lizało tę skałę, albo jakby się było naprzeciw wodospadu, który jest po prostu stworzony właśnie tą skałą. I to jest to mineralność, to jest też ten aspekt słoności pewnej, pewnej w ustach, gdzie czujemy właśnie te minerały. Więc Riesling najdoskonalej oddaje, pokazuje, jest najłatwiejszym przykładem na pokazanie mineralności. Naprawdę, gdyby Riesling w cenie sto złotych nie posiadał mineralności, no to to jest słaby Riesling, to jest może zbyt wysoka marża danego dystrybutora, który sprzedaje tego, tego Rieslinga. Riesling za sto złotych musi mieć mineralność. Kolejny powód, dla którego warto wielbić Rieslinga, to jest to, że Riesling potrafi być niezwykle bogaty aromatycznie. Riesling to jest to wino, przy którym można absolutnie medytacyjnie odpływać, wąchając go. Riesling potrafi mieć tyle aromatów roślinnych, kwiatowych czy też owocowych, dużo więcej niż niejeden przewodnik botaniczny, więc medytacja przy Rieslingu to błogie doświadczenie. Jego aromatyczność powoduje, że właśnie zręcznie potrafi się łączyć z równie aromatycznymi potrawami. Jego odmienność aromatyczna właśnie to też jest ta cecha, która powoduje, że możemy go dobierać w sposób spójny w kontekście, w kontekście potraw. Więc jak macie ochotę medytować, to Riesling jest jednym z najdoskonalszych przykładów do medytacji. Kolejny powód jest taki, że Riesling to jest w zasadzie aktor o wielu maskach. No z racji, że on doskonale pokazuje miejsce, z którego pochodzi, no to on ba- ma bardzo często różnoraką, różnorodną stylistykę. To jest jeden z ewenementów. No są Rieslingi, które mają siedem i pół procent alkoholu i to potrafią być wybitne wina i to typowe jest dla Mozeli, gdzie jest bardzo przyjemny balans pomiędzy kwasowością i słodyczą, taki idealny balans. Z tego tytułu tego alkoholu jest mniej, bo, bo część po prostu te, tego cukru pozostaje jako cukier resztkowy. Są Rieslingi, które mają trzynaście i pół procent alkoholu w gorących regionach typu Palatynat czy, czy, czy Alzacja. Są Rieslingi w pełni wytrawne, surowo wytrawne i mineralne i takie są bardzo często w rejonie Rheingau, gdzie aromatyka jest pełna właśnie mineralności i pewna takiej cytrusowości, i które są mocno kwasowe niczym, niczym brzytwa. Są też Rieslingi, które są słodkie, są Rieslingi, które są właśnie w pełni wytrawne, więc bardzo róż-, głęboka różnorodność pod, pod względem alkoholu, różnorodność pod względem pewnych doznań smakowych, wytrawności, półwytrawności, pełna różnorodność pod względem właśnie aromatycznym. No, w tej wspomnianej, wspomnianym Palatynacie, czy też Alzacji, czy też właśnie Australii, to potrafią być bardzo często tropikalne niuanse, gorące niuanse właśnie dojrzałego, tropikalnego owocu, a właśnie w Rheingau czy Mozeli świeżość, lekkość i, i raczej taka cytrusowość i, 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 i większe wycofanie, mniej dojrzały ten owoc aromatycznie, więc Riesling to po prostu różnorodne, różnorodne twarze i to jest ten ostatni punkt, dla którego wiel- warto wielbić Rieslinga. Jeżeli ktokolwiek z Was stwierdza, że nie lubi Rieslinga, to po prostu nie dobrał go do swoich preferencji, bo jako aktor o wielu maskach na pewno jest taki Riesling, który by Wam absolutnie posmakował. Riesling to też, już poza programem, powiem, że Riesling to jest też ten, ten szczep, który ma najwyższą kwasowość. To jest ta cecha, która predysponuje go do starzenia, to jest ta cecha, która predysponuje go do łączenia wina z potrawami, to jest też ta cecha, którą po prostu entuzjaści wina kochają. My się możemy nazywać acid lovers, miłośnikami kwasowości, więc to jest, można było powiedzieć, mały ósmy punkt pośród tych wszystkich siedmiu. Ja akurat w tym filmie degustuję australijskiego Rieslinga, który jest absolutnie bardzo doskonałym przykładem. Ma przyjemne, nie tylko takie jabłkowo-gruszkowe, ale lekko kwiatowe aromaty, lekko też tropikalne aromaty. Ma pewien niuans mineralności, więc już tu powoli można tej, tej mineralności doświadczać. Do tego ma jedną rzecz, która potencjalnie pośród Rieslingów jest z jednej strony wielbiona, ale trzeba nazwać rzecz po imieniu. To jest jedna z wad Rieslinga. To jest nuta benzyny czy też nafty. Jeżeli ktoś wącha Rieslinga i może stwierdzić B P, no to to oznacza, że ten Riesling jest trochę już za stary z jednej strony, być może, że pochodzi ze zbyt gorącego miejsca, albo rocznik jest zbyt gorący, być może, że były jakieś elementy przechowywania czy też transportu trudne dla tego Rieslinga i troszeczkę właśnie zaczyna się pojawiać wada, na, wada w postaci tej aromatycznej nafty. No tutaj lekki niuans tej nafty jest, ale muszę Wam powiedzieć, że jest mnóstwo e, takich win, w których pojawia się też inna wada, bret, potrafi się pojawić nafta, gdzie ta niedoskonałość w zasadzie potrafi być czymś przyjemnym. To jest tak jak, tak jak potencjalnie z urodą, że gdzieś musi być jakaś niedoskonałość i wtedy to dopiero jest prawdziwe i piękne. Ten znaczek z tym kancerem jest bardzo często cenniejszy i ciekawszy. No więc to wino jest bardzo ciekawe, jeżeli macie ochotę kupić australijskiego, nie niemieckiego, nie austriackiego Rieslinga, ale właśnie australijskiego, gdzie Akurat ten szczep jest bardzo szeroko uprawiany. W zasadzie liczy się tam ten Riesling, liczy się też Shiraz. No okej, jest i Cabernet Sauvignon, jest i Chardonnay w tym regionie. No ale jeżeli macie ochotę na troszeczkę bardziej oryginalnego Rieslinga, no to macie szansę. Sankt Halec, tak się nazywa e, winnica i e, tutaj akurat są polskie, polskie, śląskie korzenie. Emigranci ze Śląska właśnie założyli tę winnicę na początku dziewiętnastego wieku, więc jeżeli macie ochotę też wino jakiejś takiej głębszej, terytorialnej dziś Polsce podoświadczać, to śmiało, absolutnie można. Przyjemny Riesling, bardzo zrównoważony. Możecie skorzystać z rabatu piętnastoprocentowego, który jest, jak wpiszecie cztery Senses dwa tysiące dwadzieścia, to wtedy ten rabat zadziała, ale koniecznie, koniecznie po raz kolejny wspomnę o tym, uzupełnijcie jeszcze wasz koszyk moim petnatem, petnatem, który jest importowany na moje życzenie, a akurat w sklepie Dobre Wino ten petnat się pojawia, więc, więc polecam. Pod filmem jeszcze parę Rieslingów z Dobre Wino Wam rekomenduję, ale mam nadzieję, że, że będziecie korzystać z całego spektrum. Riesling to król szczepów białych. Mam nadzieję, że Was przekonałem.